Siema, z tej strony Oldini i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. I jak już mogliście zauważyć po tytule i miniaturze tego filmu, zajmiemy się recenzją świeżutkiego albumu znanego undergroundowego rapera Yung Adisz'a pod tytułem Niewolnik Zła. Jest to piąty full-length project tego artysty, znanego między innymi z utworów Witam w podziemiach lub Jebnij skurwysyna, którego imię pojawiające się na jakichkolwiek forach zawsze wzbudza sporo kontrowersji. Ja nie mogę się już doczekać, dlatego nie przedłużajmy więcej and let's dive straight into it.
Jestem O G, młody skurwiel, który jest prawdziwy, lecz ta kasa czasem sprawia, że się robię trochę chciwy. Traki O D, cały
Okej, także zaczynamy tytułowym utworem Niewolnik Zła. No i e, co ja mogę powiedzieć na samym początku? No jest to Adisz, którego znamy już długo. Flow niczym nie zaskakujące, ale no tak jak wcześniej mówiłem, jest to coś, do czego się już przyzwyczailiśmy. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie miałem jakiegoś e, dużego problemu z jego e, sposobem e, nawijania. Sam beat taki dosyć trippy, ale e, w żaden sposób nie ma tutaj żadnego interfere z samym, samą nawijką. Jeżeli chodzi o refren, no to wiadomo, jest to taki e, strzał w, w powtarzalność i żeby jak najszybciej wchodził do głowy. No szczerze powiedziawszy, jest to decent start. E, Nie jest to nic szalonego, ale jest jak najbardziej poprawne i jak najbardziej adiszowe. Przejdźmy więc dalej.
Lubię, gdy suka mnie łapie za knagę. Lubię kupywać se Gucci i Pradę. Lubię imprezy i lubię zabawę. W życiu przestrzegam swą jedną zasadę.
Okej, papier. Czyli mamy Yung Adisz'a na Spacey Beacie. W sumie moje ulubione e, wydanie tego rapera. Jest to kolejny numer z naciskiem na powtarzalność. Mamy dosyć powtarzalny hook, niezbyt skomplikowany. Szczerze powiedziawszy, sam track jest dosyć monotonny, mimo tego, że, że sam beat dosyć ładnie prowadził ten track. I z samą nawijką też nie mam do końca problemu, mimo tego, że jest e, generic to the bone. Ostatnie kilkanaście sekund może trochę za puste. I wish, żeby było tam jeszcze coś na zakończenie. Moglibyśmy spokojnie z dwóch minut zero dwa skrócić to do minuty czterdzieści dziewięć i wyszłoby na to samo. Jest tu widocznie mniej akcji niż w tracku tytułowym, no i mogło być trochę więcej treści e, do tego kawałka.
Mój set, mój czas, mój chain, mój blask, mój beef, mój kwas. Nie widzę was. Mój set, mój czas, mój chain, mój
Okej. Spotlight, czyli pierwszy utwór e, z featem. Powiem tak, jak na razie Spotlight, e, nazwa nie zawodzi. Jest to dla mnie jak na razie Spotlight e, całego E P. Wcześniej mówiłem o dosyć powtarzalnym flow, także tak jakby Adisz usłyszał mnie i dostaliśmy zupełnie inne flow na refrenie, które naprawdę mi się podoba i sam refren jest, e, jest bardzo, bardzo przyjemny. E, co do zwroty, szału nie ma, Koneser jak zwykle z nawijką e, osoby, która chowa się w piwnicy od roku i jakby co, ma to e, jak najbardziej pozytywny wydźwięk. Tak po prostu widzę cały ten e, vibe, który wokół niego się tworzy. Jeżeli chodzi o dobór bitów, jak na razie jesteśmy jak najbardziej consistent. Także Spotlight jak najbardziej na plus. Feat jakoś bardzo nie odstaje, ani w dobrą, ani w złą stronę. Także myślę, że jest to taki dosyć cohesive kawałek i jak najbardziej na plus. Lecimy dalej.
Palę gaz, a nie molly. Mieszam sobie gin oraz tonic. Palę gaz, a nie molly. Mieszam sobie gin oraz tonic.
Okej, a więc utwór Off the Sheets najdłuższy, ponieważ mamy trzy featuringi, yy, drużyna czteroosobowa, mamy A-Team, Styluwa, Blueface Baby Yeah, w której uważam, że Yung Adisz e, pasuje dosyć dobrze. E, jeżeli chodzi o Kosiora i Chłopca, mm, mogłoby być troszeczkę ciekawiej, jeden za drugim flow w sumie bardzo podobne, przy czym God Astral e, wypadł całkiem dobrze, ponieważ jego barwa głosu, gdzie jego rapująca barwa głosu nie jest, e, nie jest moją ulubioną, to tutaj odstawał od reszty całkiem ciekawie, brzmiał całkiem ciekawie, miał bardzo fajne podbitki, dlatego jak najbardziej na plus. Jeżeli miałby tu być ranking na tym featuringu, to e, na pierwszym miejscu by, byłby dla mnie e, God, później Adisz, Kosior i Chłopiec, który e, no, wyróżniał się z nich, z nich wszystkich najmniej i brzmiał na najmniej wypoczętego. Czas na track piąty, Benzobomba, czyli Klony dwa.
Benzo, bomba, w weekend wielka pompa. Potrzebuję gówna, suko, jestem Wi-Fi Soldier. Benzo, bomba, w weekend wielka pompa. Wirtualna.
Okej, czyli Pierreborn Type Beat, Klony dwa, nazwa jak najbardziej adekwatna, ponieważ lecimy na tych samych patentach co w Klonach jeden, czyli e, hook. Jak do tej pory nie miałem problemu z miksem, to tutaj trochę harsh, moim zdaniem, w pewnych, w pewnych miejscach słychać trochę takie przestrzały. Wiem, że efekt miał być jak najbardziej distorted, ale w niektórych momentach straciło to trochę na cleanliness tego utworu. Track taki bardzo koncertowy w pewnym sensie, no refren nie jest trudny do zapamiętania i na pewno będzie dobrze y, bujał, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o te zastosowanie. No ale tak samo jak pierwsze klony, drugie klony również nie, nie porwały mnie zbytnio. No, jest to jeden z tracków, które po prostu dwie minuty przeszły i nie będę go pamiętał, a wydaje mi się, że nie będzie na tyle sukcesywny co, co prekursor. Przechodzimy do tracku finałowego.
Nie mów mi, suko, jak żyć. Ballin', I'm tryna be rich. Jebie mnie drama, ja pcham to na chama i byleby był z tego zysk. Nie mów mi, suko, jak żyć.
Okej.
Nie mów mi, suko, jak żyć. Track ostatni. E, na pewno e, hats off za bycie jak najbardziej szczerym w refrenie. Sam track jest dosyć przyjemny, taki lazy, na pewno laid back. Nie jestem może największym fanem tego takiego zniżonego e, sztucznie głosu w refrenie, no ale daje on taki troszeczkę inny flavor od zwykłej e, nawijki. Końcówka z obniżonym pitchem, e, no tutaj akurat nie jestem największym fanem. No ale sam, sam track przeleciał tak dosyć smoothly i, i nie mam, szczerze powiedziawszy, zbyt dużo złego do powiedzenia. Może sama melodia trochę średnio mi leży, bo jest mi minimalnie off key, ale to jest tylko i wyłącznie y, mój nitpicking. Yung Adisz, Niewolnik Zła. Jak wypadła cała epka? I podsumuję to w takich dosyć prostych słowach, że jeżeli ktoś jest fanem Yung Adisz'a i lubi jego muzykę, lubi jego stylówę, no to jak najbardziej spodoba mu się ten, e, ten projekt, ponieważ jest to po prostu więcej Yung Adisz'a. Jest to oczywiście trochę podkręcone wszystko, e, wraz z czasem, wraz z kolejnym projektem mamy coraz lepszą produkcję, mamy Konesera, który jest e, ciekawym featem i odbiciem od tego standardowego zestawienia osób. No ale jeżeli ktoś był sceptycznie nastawiony do niego jako twórcę i artystę, no to niczym go ten projekt nie przekona. Jest to kolejne wydanie, w którym czekam na jakiś taki switch up. Cały czas czekam na coś nowego, jakiś taki nowy ruch, może jakiś ciekawy featuring, może jakaś zmiana flow, może jakaś zmiana moodu, bo cały czas mimo wszystko kręcimy się wokół takiego drugged out e, vibe'u. Czy jest to złe? No nie, ponieważ e, sam Yung Adisz i jego persona dosyć dobrze wpasowuje się w ten, w ten mood, w ten vibe, w ten styl. Nie jest to jak najbardziej na minus, ale naprawdę przydałaby się jakaś zmiana, jakiś właśnie powiew świeżości, ponieważ no, jest to kolejny przykład takiego albumu spod jego skrzydeł, w którym są te dwa tracki, które ci się spodobają, wrzucisz je sobie do playlisty, no a reszta, reszta pozostanie e, w pewnym sensie zapomniana. U mnie będą to na pewno utwory Spotlight, e, na ficie z Koneserem, ponieważ miał po prostu ciekawy refren i sam występ Konesera za zawsze dodaje trochę tego spice'u. No i myślę, że track tytułowy Niewolnik Zła też, yy, też był całkiem spoko i, i na pewno zostanie ze mną na dłużej, a przynajmniej na kolejnych kilka odtworzeń. Byłoby to karcące, jeżeli powiedziałbym, że sam projekt jest underwhelming, ale tak jak mówiłem i powtarzałem już kilka razy, że Po prostu liczyłem na coś więcej, na trochę więcej podkoloryzowania, może, może również zmiana właśnie tematu i, i trochę, i może zejście troszeczkę na inne tory w następnych y, projektach, może dałoby taki efekt. Także Yung Adisz, Niewolnik Zła, myślę, że uplasuje się gdzieś w połowie hitmeteru, może troszeczkę poniżej, ponieważ na sześć tracków, no ta trójka jest jak najbardziej solid, cała reszta pozostawia troszeczkę do życzenia. A co wy sądzicie o tym projekcie? Które traki podobały wam się najbardziej i do których będziecie wracać? I w jaką stronę chcielibyście wy, żeby sam Yung Adisz poszedł w przyszłości? Samą epkę zostawiam wam do sprawdzenia w deskrypcji tego filmu, a ja żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia!
Wspierać swoją matkę. Mój set, mój czas, mój chain, mój blask, mój beef, mój kwas. Nie widzę was. Mój set, mój czas, mój chain, mój blask, mój beef, mój kwas. Nie widzę was.